Nazywam się Milena Kuczyk, mam rocznikowo dziewiętnaście lat, pochodzę z Chorzowa i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, jestem Natalia Lasota, mam dwadzieścia pięć lat, pochodzę z Bytomia i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Aleksandra Łomińska, mam dwadzieścia lat, pochodzę z Chorzowa i reprezentuję województwo śląskie.
Dzień dobry, nazywam się Oliwia Macura, mam dwadzieścia lat, pochodzę z Pawłowic i reprezentuję województwo śląskie.
Hej, nazywam się Weronika Malinowska, mam dwadzieścia dwa lata, jestem z Sosnowca i reprezentuję województwo śląskie.
Hejka, nazywam się Martyna Małysz, pochodzę z Brennej, mam dwadzieścia lat i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Martyna Mieszchała, mam dwadzieścia siedem lat, pochodzę z Żor i reprezentuję województwo śląskie.
Hej, nazywam się Paulina Napiórkowska, mam dwadzieścia trzy lata, przyjechałam z Gliwic i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, jestem Sara Nowicka, mam lat osiemnaście, pochodzę z Łodygowic i reprezentuję województwo śląskie.
Nazywam się Anastazja Pawlus, mam dziewiętnaście lat, jestem z Żywca i reprezentuję województwo śląskie.
Hej, nazywam się Wiktoria Perun, mam dwadzieścia dwa lata, pochodzę z Katowic i reprezentuję województwo śląskie.